Witam was serdecznie w kolejnej części Call of Duty Black Ops. Ostatnia misja to była, na pewno pamiętacie, Boże. No tam, gdzie był mróz, zimno. Dobra, jak sobie przypomnę, to wam powiem. Dobra, filmik obejrzymy jak zwykle.
Dragovich had us like rats in cages.
Kawałka nie widziałem, także
We were all brothers. We were all prisoners.
do końca nie wiem, o co chodzi. Ale o coś chodzi na pewno. O.
Mason.
Od razu się wczytało. Magia.
Mason, you with me? Woods. Dragovich is fucking with us. We were all fucked and we knew it. And all I could hear was Bowman sobbing.
Ale to jest? Co to jest?
He'd given up. Bowman! Who could fucking blame him?
Tired. I just want to end this.
You don't mean that, Bowman!
You, Charlie.
Bowman, don't!
You dead American.
A, przesłuchują nas. Gdzieś nas złapali.
Играй.
Rosyjska ruletka.
You don't scare me.
Tak mi się wydaje, ale... Chyba. Zobaczymy.
This piece of shit.
Bowman! Bowman! You fucking son of a bitch!
Ja...
Next! I'm gonna kill you all!
Don't you touch me!
What? Shit. Motherfuckers. I'm gonna make them pay.
You! No talk. Play!
What's the plan? Thinking. I'm thinking.
No talk!
One chance, Mason. You take it, okay?
You can't kill me! You shoot, GI, you shoot! Fuck!
O, fart.
This time, do it.
England!
Ready.
Play.
Co, mam go zastrzelić?
6 and 8 o'clock.
Ciekawie.
Anh tiêu diệt nó.
Udało się im.
Let's go.
Znaczy nam. Przecież tu ich jest od cholery, a my nic nie mamy. Granaty cholera wie skąd mam. Ale dobra.
Multiple down.
Ale tego
Don't let that bastard get away.
jednego z naszych zabili. Kurczę, nie pamiętam, jak on miał, ale wiem, że był ważny. Gincie mi tutaj.
Team exit out for one Kravchenko.
Boże, Japońcy. Ech.
Keep going.
Staram się, tylko muszę czasami się schować gdzieś i przeładować. Spieprzę mi z tą maczetą. Że co to niby miało być?
Enemies by the rock shelf. Kill confirmed.
Dobra, gdzie jeszcze? No rany, czemu mi przycina czasami, no? Boże, mówiłem to wcześniej i jednak to potwierdzam, że słabo zoptymalizowana jest. Bo nagrywając MW3 0 lagów, 0.
Clear. Piece of shit's trying to escape. Bring him down, Mason.
You're not going anywhere.
You got him. For Bowman.
O właśnie, Bowman.
For Bob.
Let's go. We ain't got time to waste. Kravchenko's compound can't be far. Evil bastard's days are numbered.
Krawczenko? Ale ładno. No! Jezu, i tnie mi! Jezu, co za żal. Wiecie co? Zamienię to sobie na Uzi.
Behind. We're gonna take it.
Że nie widzą nas. Nie wiem, czy miałem strzelać, czy nie, ale zacząłem strzelać. Biegnie strzelając. Zapora. Szkoda naboi jak dla mnie. Znaczy oni pewnie mają tyle naboi co ja, ale mogą mnie zdążyć przeładować na przykład. No. I co?
Do kogo on jeszcze strzela? What the fuck? Jestem ślepy.
Clear. Let's fly this bird.
Już dawno było czysto. Że umiesz tym latać. Żartujesz sobie.
Okay, what's our loadout? UV-32 rockets, 12mm nose cannon. These bastards are ready for World War III.
Chain load systems on the 32s.
Masz ty w mordę. Będziemy tym latać.
UV-32s assigned.
Nie umieją latać śmigłowcem.
12mm cannon assigned.
Na bank.
Ready. Clear.
<laughs> Ale farta mieliśmy, że akurat śmigłowiec znaleźliśmy. Aby poruszać się konieczniki wciśnij wsad, aby wycelować coś tam. Aha, to ja lecę. Nie wiem, czy... Dobra, mniejsza, lecimy dalej. Strzelać do wszystkiego, co się rusza. Do budynków też mogę... No strzelam, Boże. Spokojniej, tak. W ogóle mam unlimited wszystkiego, czy jak? Ciąg się. Gdyby tak prosto się latało helikopterem, to by było super. Oj, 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 oj. No. Skąd jeszcze? Dobra, lecimy stąd, bo... A, to był helikopter, ale jak mam się wznieść do góry, tak żebym był u góry? No, zawracam, zawracam. W ogóle gdzie ja mam lecieć? No. Jezu. Nie mogę się gdzieś wyżej wznieść? Takie w ogóle strzelanie na ślepo według mnie. No. Strzelam niby do celu. Coś mi to nie wychodzi. No wreszcie.
Dobra, wystrzelę tą jedną rakietę, żeby móc przeładować, jeżeli dobrze to rozkminiam. Tak. Coś nam się kokpit dymi, ale spoko. Ale w ogóle to jest dziwnie zrobione, bo nie mogę się wznieść. No patrzcie, i nie mogę tam postrzelać. T. No to... Ech. Wystrzeliłem tam kilka rakiet i nie wiem ile pocisków z minigana. No patrzcie. A może... A. Staram się tam zbliżyć, uwierz mi. Tak, może jeszcze zahaczę od drzewa. No! Żryjcie rakiety, no! Boż. Coś tam jest? O? O, było. Chyba że tylko był punkt. Nawet, wiecie co, nie ogarniam tego, żeby to czytać, bo skupiam się na strzelaniu. Nawet tak nie za bardzo gadam. Ale nabojów mam nielimitowaną ilość, także... Ogólnie rakiet i tamtych też, ale... Rakiety muszę czekać na przeładowanie, a w tym przypadku... W przypadku minigana mogę sobie strzelać, nawet nie wiem, czy on się przegrzewa. No! Mnie coś takiego denerwuje. Strzelam i strzelam, strzelam i strzelam. Co jeszcze? Co jeszcze? Przeoczyłem coś? Co tam jest? A po co mi rurociąg rozwalać? Ech. Rurociąg z gazem chyba. Wow! Niechcący mi klawisz D poszedł. Z tymi helikopterami to pamiętam, miałem problem. Ogólnie, a co dopiero... No... Czekam na przeładowanie. Czekam. Dobra.
Puścił czarny dym. Czyli może mu już niedużo zostało. No ciągnij się. To się słabo jest rozwalajny, <laughs> że tak się wyrażę. No, ej, no, no. No, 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 no. Widzę, że jeszcze jeden już się nawet pali. Ale nie da się rozwalić. No. O boż. Fuck yeah. Ktoś to jeszcze do nas strzela, ale dobra, olać ich. Gaz to już wybuchł, bo ja cofałem. Ale dwa tak po prostu zestrzeliłem. Wiem, że jestem trochę porozwalany, ale tu mam nadzieję gdzieś dolecimy. Jak mielibyśmy tyle iść z buta, to raczej by nam to nie wyszło. Dobra, gdzieś dolatujemy. Jest na południu. Siadam na polanie. Dobra, luz. Czyli teraz już z buta będziemy biec. Chyba. No jeszcze bym sobie puścił rakietki. Chyba już się ledwo trzyma. No, wysiadamy coś? Nie? No i tak było nieźle. Nie będę narzekał, że bardzo tragiczne było to latanie pod względem, że jak to jest rozwiązane, dobra.
We can play this quiet, Mason.
Nie no, co ty. No jakoś się trzyma helikopter. Dobra, AK, zaproponujecie mi coś lepszego. Olimpia to jest jakiś shotgun. To jest jakiś karabin. Ten Gali. Sorry, że tak długo wybieram, ale lubię mieć dostosowany ekwipunek do swoich potrzeb. Niech będzie AK i to RPK.
Let's do it.
A, już ich zdjął. Dobra, luz. Ale jednak mi tnie, no i nie wiedzieć czemu. Nie gra się tragicznie, ale odczuwam wyraźny spadek FPS-ów.
Mam nadzieję, że Black Ops 2 będzie lepiej zoptymalizowany. Mam nadzieję. No. Gdzieś tam była beczka właśnie. To jest takie coś w stylu krowki. Tylko szybkie przeładowanie i dobra celność. Beczka. RPG? Tak.
Go burn these bastards!
Dobra, lecimy.
Who's out there?
Hey!
Help us, please!
Reznov! Get you out.
Reznow?
Kravchenko is here.
Skąd to się tu wziął? No zawsze jest tam, gdzie my, ja nie wiem.
This way! We cannot let him slip through our grasp. When we were captured at the river, they brought me here.
I thought you were dead.
Mason, what the fuck are you doing?
I was to be returned to Russia.
We gotta get these guys out.
No to wyciągnęliśmy.
Go. Decide, my friend.
We're in charge of our own destiny now, Reznov. Kravchenko must die. Target down.
Check the stairs!
Dobra, wbiegamy na partyzanta, co się będę. No! Aha. Ślepy zaułek standardowo.
Он в моем поле зрения! Граната к бою!
Oj, naboje mi się kończą, niemiło. Dopiero teraz to zauważyłem. Dobra. Jakiś AK z powiększonym magazynkiem. Mi tam to odpowiada. Szturmujemy? FAB. No a gdzie reszta? Było na stylu. Jakiś gościu nas pobije.
A to jest ten skurwysyn. Te. Te. A reszta się tam gdzieś siedzi.
I should have killed you in Vorkuta. Got you now, you son of a bitch.
No.
You will die in this.
Nie.
What?
Wszyscy mi powymierają.
I got you, Mason.
What?
Co?
You're okay.
Co? Przecież on dopiero co zginął.
Are you okay?
Aha. Dobra.
Mason.
Rezov.
Kravchenko is dead. Dragovich, Kravchenko, Stein. All must die.
Dobra.
All must die.
No, trochę się zagmatwało, szczerze wam powiem. Nie wiem, czy to, co się stało, było prawdziwe. No ale dobra. Zginął, naprawdę. On też, no tak, jego zabili, to faktycznie. Dobra. Także dziękuję, że obejrzeliście. Mam nadzieję, że się podobało i że będziecie wyczekiwać <laughs> kolejnego odcinka. Dobra, dzięki, cześć.